Tyle szczęścia zwą mnie Lucky Luke'iem. Lucky Luke, tak mnie nazywają. Mój rewolwer nie daje za wygraną. Luke, Lucky Cowboy to trafi zamiast konia Kawasaki.
Witam wszystkich serdecznie. Właśnie przyszła do mnie paczka. Po napisie możecie się domyślać od kogo. Niektórzy pewnie nawet wiedzą. Ale co się stało i o co chodzi? Zapraszam do oglądania. To zaczynam od początku i już wam tłumaczę, co się stało. Brałem udział w konkursie u Flaminga. Hejka siemka, pozdrawiam cię Artur. No i wygrałem. Wrzucam wam wstawkę z filmu, z losowania, także zobaczcie jak to wyglądało.
Pyk i już mamy równiutką 18, a więc zabieramy się za losowanie wagi. Mamy odcinek konkursowy.
Uwaga, uwaga, jest waga.
Uwaga, uwaga, jest waga, tak dokładnie. Kopiujemy link. Kopiuj, mamy program losujący. Wklejamy. I co? Losujemy osoba, która zostawiła komentarz o treści Flaming Recycling, ta osoba wygrywa. Odpalamy rakietę, kto wygra, kto wygra. Jest Lucky Luke, ale paka Flaming Recycling, pozdrawiam serdecznie i super, gratulacje dla Lucky Luke. Pozdrawiam cię serdecznie, super. Bardzo się cieszę, że właśnie ty to wygrałeś. <laughs> Normalnie świetnie, świetnie. No i co? No napisz do mnie na mojego maila flamingrecycling@o2.pl swój adres, swój dany raczej na paczkomat, a więc numer paczkomatu, numer telefonu, e-mail. Tak więc to, co potrzebne do wysyłki na paczkomat. Ja oczywiście pakuję wagę, daję wlepy. No i wygrałeś. Gratulacje dla Lucky Luka.
I wszystko jasne, wiecie co wygrałem. Nie pozostaje mi nic innego jak rozpakować paczkę i pokazać wam, co jest w paczce. Tak, mam scyzoryk, taki mały, kieszonkowy, do rozpakowywania. Także biorę się za otwieranie. Patrzcie, jak to wygląda. <clears throat> Odpowiedni nóż. To podstawa. Ciach, ciach. I otwarte. <clears throat> Jeszcze trochę chrypie po tym przeziębieniu. Także zobaczcie. Jest. Jest. Dobra, karton leci na bok. Jest jeszcze w tle, zaraz go wyjmę z tła.
Dobra, jest. Otwieram dalej. Są wlepki od Artura. Super. Kabelek. I suwam. Aż normalnie pachnie z daleka. <laughs> Jakbym był w Tychach. <clears throat> Tak wygląda moja nagroda. Ściągnę. Ciach. I proszę bardzo. Wlepki idą tu. To idzie tu. To jest do ładowania, prawda? Ale to nie koniec opowieści. Już wam pokazuję, co się stało gdzieś 2 miesiące temu.
Na początek chciałbym powiedzieć, te osoby, które brały udział w losowaniu breloczków, które się teraz wyświetlają, proszę o kontakt mailowy. Także czekam na odzew od Was. A my co? Przebieramy się i bierzemy się do wędkowania.
No i jadę na spotkanie.
Siemanko.
Cześć Łukasz.
Sebastian, to dla Ciebie.
Dzięki. Wygrałem. Nawet dwa breloczki.
Dwa, dodatkowo jeden.
Super, dzięki. Wędkarz hobbysta pojechał. Teraz wam pokażę, jak ten brelok fajnie wygląda. O. Brelok trafił prosto na moje klucze. No i dobra, tak, tu jest ten brelok, który wygrałem wcześniej. Widać go, mam nadzieję, że widać. Coś tam widać, dobra. I teraz tak. <laughs> Tyle szczęścia zwą mnie Lucky Luke'em oczywiście, jak ja to mawiam. I coś jeszcze zważymy. Dobra, zabieram na razie klucze, naklejki i kabel. Włączam wagę. Mam taką miedziuchę, o. Kto oglądał mojego shorta, to wie. Mam puste wiaderko, takie same jak tamto. Także wrzucam na wagę. Klikam tarę. Pochwalę wam się, że umiem obsługiwać taką wagę.
I wrzucam wiaderko na wagę. I wyszło mi kilo 792. Nie wiem, teraz załóżmy, że miedź jest po 29,10, bo to jest miks. I 52 zł i 15 groszy. Dobra, zabieram to. Wyłączam wagę. Wracam z powrotem do tego, co było. O. I co, zapraszam na kanały Flaminga. Flaminga na pewno znacie. Jak ktoś lubi wędkarstwo, to jest wędkarz hobbysta. Kolega też jest ode mnie tu z Ciechanowa. Linki na pewno będą w opisie. I co, zapraszam do komentowania, łapkowania, subskrypcji i co? Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!